Witajcie, tu Osis Kości. Dziś odpudełkuję dla Was nie jedną, a dwie gierki wydawnictwa Rebel. Będzie to Dworzyszcze na Trzęsawisku i Przechlapane. Zaczniemy od Dworzyszczy. Jest to gierka, zresztą jak obie, skierowana do młodszego gracza na takie bardziej imprezowe granie. Dworzyszcze na Trzęsawisku. Gra od 2 do 4 osób. Historia mówi nam o tym, że istnieje pewien nawiedzony dwór na Trzęsawisku i jako poszukiwacz ruszamy tam, żeby przełamać klątwę. Gra jest dosyć oryginalna, jak zaraz zresztą sami zobaczycie. Jedziemy. Co mamy w środku? W środku oczywiście instrukcja. Jak zobaczycie, jest naprawdę mega krótka. To są dosłownie dwie strony. Przy czym spis rzeczy, gra numer 1, gra numer 2, jakiś tam mini dodatkowy wariancik. Co mamy w środku? No w środku mamy takie bajery. Każdy z graczy dostaje swoją wersję dworu, a w niej znajdziemy naszego poszukiwacza przygód. Jak zwrócicie uwagę, nie wiem czy to widać, żłobione są te mipelki, także to nie jest tylko naniesiona farba. Tu mamy taką przerażającą gałkę oczną. Tak samo to jest wszystko delikatnie żłobione. W środku farba. Skrzynki, duchy, pająki, no w tym przypadku gumowe, reszta to drewno. Takie jakieś dzikie węże. Oprócz tego w grze mamy także karty, które będą nam wyznaczały zadania. I teraz, w zależności, który wariant wybierzemy, gramy albo jedną stroną kart. I wariant pierwszy polega na tym, że będziemy musieli te trzy przedmioty umieścić wspólnie w jednym pokoju. Reszta ma być rozrzucona po innych pomieszczeniach. Osoba, która wygrała, dostaje kartę jako punkt i dodatkowo dorzuca sobie kolejny element, aby utrudnić wygranemu kolejne zwycięstwo. I tak gramy do 5 punktów. W wariancie już rozbudowanym będziemy wybierać jedną z tych, losować jedną z tych kart. Tak jak w tym przypadku będziemy musieli umieścić skrzynkę, pająka i naszego poszukiwacza przygód w żółtym pomieszczeniu.
albo w pomarańczowym. I tak będziemy sobie losować, dobierać. No i teraz na czym polega sama gra? No skoro to dworzyszcze na trzęsawisku, to będziemy tak naprawdę musieli potrząsać tą planszą, żeby przełożyć naszego poszukiwacza, ojej, do jednego pokoju, na przykład ze skrzynką i powiedzmy, żeby mi tu było łatwiej, z pająkiem. O. Jeśli ktoś do takiego ułożenia dojdzie, wygrywa rundę krzycząc klątwo precz. Jeśli by się okazało, że krzyknie klątwo precz, a coś tam jeszcze się znajdzie, albo jakiś obiekt będzie w połowie pomieszczenia, no niestety, jeśli ma swoją kartę, to musi ją oddać. Pierwsza osoba, która zbierze 5 kart, wygra grę. No prosta sprawa, bardzo ciekawa. Przy 4 graczach, no <laughs> jest troszkę fajnego takiego hałasu z tym potrząsaniem, zamieszania. Tak naprawdę to wszystko. Cała gra. Oryginalna, trochę może dziwna, ale co ciekawe, chciałbym wam pokazać jeszcze, co znajduje się na drugiej stronie pudełka. Jak tu widzicie, mamy znaczek wypróbuj. A na drugiej stronie pudełka <laughs> mamy jedną planszę odwróconą. Mamy zadanie przenieść naszego poszukiwacza i 3 skrzynki do czerwonego pomieszczenia. I w tym momencie każdy tak naprawdę może w sklepie, o proszę, nawet jak mi się szybko no trochę już były ustawione. Każdy w sklepie może wypróbować samemu tę grę. Naprawdę świetny patent, pierwszy raz takie coś widzę. Super sprawa. No to tyle, jeśli chodzi o Dworzyszcze na Trzęsawisku. Drugą grą, jaką chcę Wam pokazać, jest równie mała, prosta gra dla najmłodszych na jakąś fajną imprezkę. Przechlapane. Prosta, mała, w fajnym metalowym pudełku z fajnymi graficzkami. Co znajdziemy w środku? W środku znajdziemy oczywiście instrukcję. Super krótka. Gra naprawdę jest bardzo, bardzo prosta. Dalej znajdziemy żetony, mepelki i samo pudełko. To wysypmy sobie wszystko na bok. Nie możemy spojrzeć, bo pudełko jest od razu basenem. Już tam coś pływa, tu mamy trampolinkę i miejsce dookoła basenu. Dalej mamy żetony gracza, które rozlosujemy i które określą nam którym kolorem będziemy grali. No i oczywiście w odpowiadających żetonom kolorkach mepelki graczy. Gra od 3 do 6 graczy, 6 też kolorów. Oprócz tego, że mają jakieś kolorowe ozdoby, to mają też wartości od 1 do 3. Jak wygląda sama gra? Rozkładamy nasze mepelki wokół basenu, totalnie losowo. Następnie po rozstawieniu każdy z graczy dostanie jeden żeton, który określi kolor, który będzie grał. A następnie będziemy tymi mepelkami na bazie wartości, które pod nimi są umieszczone, poruszać się i wpychać ludzi, którzy staną nam na finałowym miejscu do wody. I tak, wybieramy sobie mepelka, nie musi być to nasz kolor oczywiście. Sprawdzamy, jaką ma wartość. 1. Czyli przesuwamy się w prawo na przykład i wrzucamy mepelka do wody. Kolejny gracz nie może wykonać dokładnie tego samego ruchu, nie może wybrać tego samego mepelka, musi wybrać jakiegoś innego. No i wybiera, powiedzmy, żółtego. Sprawdza wartość 2. No fajnie, czerwony nie jest jego kolorem, już jeden jest. No to spróbujmy wyeliminować w ogóle czerwonego. Kolejny gracz wybierze mepelka białego. Idealnie. W tym momencie czerwony gracz odsłania swój żeton. Gdzie on tu jest? Tu jest. Odsłania swój żeton. I w tym momencie odpada z gry. Pozostali gracze grają dalej. Odsłaniamy sobie zielony. Mamy trójkę. Wrzucamy białego. Może się zdarzyć tak, że odsłonimy, tak jak w tym przypadku, trójkę i trafimy na puste miejsce. No wtedy wiadomo, nic się nie dzieje. Może też być taka sytuacja, że po naszym ruchu wylądujemy tutaj na trampolinie, czy przekraczając trampolinę, możemy zdecydować, że postaramy się zgadnąć, do którego gracza należy dany kolor. I teraz, jeśli zgadnę dobrze i okaże się, że jeden z moich przeciwników ma kolor pomarańczowy, dobrze go oznaczyłem, powiedzmy Tomek gra pomarańczowymi, zgaduję, odsłania swój żeton, w tym momencie wszyscy pomarańczowi wpadają do wody.
odpada z gry. Jeśli by się okazało, że się pomyliłem, no to niestety moi niebiescy padną do wody, odpadnę z gry. Gra kończy się w momencie, kiedy zostaną tak naprawdę dwa mipelki, dwa kolorki i wtedy gracz, który jest bliżej trampoliny, wygrywa grę. Gdyby się okazało, że są w tej samej odległości, to będziemy porównywać, o, tu akurat mamy znowuż remis, będziemy porównywać wartość na mipelkach. Ten, który ma większą wartość, wygrał. Jeśli jest tak jak tutaj, w tym przypadku mamy dalej remis, nie wygrał nikt, zaczynamy nową grę. I tak naprawdę to wszystko. Króciutka, fajna dla dzieciaków, w sam raz na zbliżające się wakacje. Razem z dworzyszczami naprawdę fajny komplecik gier od Rebela. Proste, szybkie, zabawne. Te, jak i wiele innych gier oczywiście możecie wypróbować na naszych spotkaniach, w naszych klubach, do których zapraszam. Na dziś to tyle. Dzięki i do zobaczenia.